Один, dwa, trzy.
Haha! Cholera! To nie ten Star. W tym odcinku pokażę Wam zestaw z serii Star Wars Mandalorian Battle Pack. Zapraszam. Do zakupu nakłoniła mnie cena. Dla mnie Gwiezdne Wojny skończyły się wraz z powstaniem trzeciego epizodu, a ten model powstał inspirowany serialem Wojny Klonów, za którym nie przepadam. <laughs> Szata graficzna pudełka jest bardzo ładna, dynamiczna, żywa. Bach, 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 uuu, bach, bach, bach. W środku dwa woreczki oraz instrukcja. Stop! Tyle pozostało elementów, a tak wygląda gotowy model. Cztery ludziki z takimi samymi gębami, z plecakami odrzutowymi, z hełmami i pięknie zdobionymi torsami. A tak na serio, czy patrząc na tę główkę nie macie odruchów wymiotnych? Dobrze, że są w kaskach. Co do uzbrojenia, mamy tutaj cztery rodzaje blasterów, w tym i web blaster. Możesz go postawić, jak ci ciężko.
Dzięki.
Ze stanowisk bojowych mamy wieżyczkę. Nasza broń jest obracana. A z pojazdów mamy Mandalorian Speeder Bike. Pewnie myślałeś, że ten pojazd lewituje. A tu co? Klocek. Podsumowując, patrząc z perspektywy dziecka, jest to świetny zestaw. Cztery ludziki gwarantuje możliwość wspaniałej zabawy samemu oraz w grupce przyjaciół. A jak jesteś pazera, to namów swojego kolegę na kupno zestawu 7913 i stwórzcie wielką bitwę klonów. Z perspektywy osoby dorosłej, zestaw ten zmusza do refleksji. Popatrzcie, jak bardzo licencja zwiększa wartość produktu. Skoro zestaw z serii City jest o wiele tańszy, a ma tyle samo ludzików i zbliżoną ilość klocków. Więc czy warto przepłacać? Tak czy siak, dzięki Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam Was do oceniania, komentowania oraz subskrybowania mojego kanału. Miłego dnia, na razie.